Hej, dzisiaj porozmawiamy o czymś, co ostatnio naprawdę mocno namieszało wśród sprzedawców na Allegro. Chodzi o zmiany dotyczące kluczy REST A P I. Temat może brzmieć technicznie, ale uwierzcie, jego konsekwencje są bardzo praktyczne. Dlaczego? Bo chodzi o coś, co ma wpływ na działanie kont sprzedawców i często codzienną pracę. A jeśli dołożymy do tego fakt, że w grę wchodzą potencjalne kary finansowe sięgające nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych za jedno naruszenie, to już brzmi całkiem poważnie. No więc, jak to wyglądało do tej pory? W regulaminie Allegro REST A P I od dawna było jasno napisane, że nie wolno udostępniać, e, swoich kluczy A P I osobom trzecim, nie wolno wykorzystywać ich do kopiowania ofert na konkurencyjne platformy i nie wolno pobierać materiałów z Allegro, żeby wrzucać je gdzieś indziej. Z perspektywy Allegro jest to biznesowo sensowne, no bo platforma ustawicznie walczy z konkurencją właśnie poprzez takie działania. Ale też przypominam, że w lipcu sprzedawcy dostawali ostrzeżenia od Allegro, jeśli gdzieś tam wyszło, że na konkurencyjnej platformie mają niższą cenę takiej samej oferty. Więc to poniekąd kolejny kamyczek w ramach działań mających na celu utrudnienie działania konkurencji. I pytanie, czy za pomocą tego A P I po prostu Allegro nie miało prostszego systemu do śledzenia waszych ofert na innych platformach? Może coś tam takiego było. I dlatego po prostu mogli automatycznie, e, sprawdzać, czy, czy nie macie tych samych ofert wystawionych z Allegro i przeniesionych w niższych cenach. Być może, być może po tym, e, to wytropili, być może po tym właśnie mieliście takie patologie, że, e, oferty były mniej po-, gorzej pozycjonowane. To są tylko moje domysły, ale mniej więcej od tamtego, od tamtego czasu te patologie występowały. No i oczywiście jest to legalne i zgodne z regulaminem, ponieważ każda oferta dodana do Allegro staje się z automatu własnością platformy, jeśli chodzi o treść, czyli opis i zdjęcia. To znaczy własnością w rozumieniu takim, że to jest wszystko na ich dyskach, czyli oni to mają, posiadają. Natomiast jeżeli broni cię własność intelektualna do tego, czy tam jakieś prawa autorskie i tak dalej, no to oczywiście nie wyraziłeś pisemnej na to zgody i pamiętaj o tym. Problem w tym, że w praktyce wielu sprzedawców traktowało te zapisy dość luźno, bo też swoją drogą, kto ma prawa autorskie do opisów i zdjęć. Allegro może umieszczać w regulaminie informację, że prawa przechodzą na nich, ale to też jest kwestia dyskusyjna z prawnego punktu widzenia. Allegro może w regulaminie napisać, że za skopiowanie ofert na inne marketplace'y grozi kara śmierci. Może wpisać może. W każdym razie klucze były udostępniane konkurencyjnym platformom i tak naprawdę niewiele się z tym działo. Najwyżej Allegro usuwało taki klucz i na tym kończyła się historia. Nie było większych konsekwencji, więc część sprzedawców traktowała temat po prostu jak martwy zapis regulaminu. No i właśnie tutaj pojawia się zmiana. Zaczęło się ósmego września, kiedy to Allegro w aktualnościach dla programistów ogłosiło, że od dwudziestego trzeciego września, jeśli sprzedawca złamie zasady korzystania z REST A P I, Allegro wtedy może ograniczyć mu korzystanie z kluczy REST A P I, domagać się od niego zapłaty kary umownej w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych za każdy pojedynczy przypadek naruszenia. Najpierw oczywiście dostaje się ostrzeżenie, ale ogłoszenie to wy-, wywołało naprawdę gigantyczne Poruszenie wśród sprzedawców, którzy oczywiście zaczęli się zastanawiać, czy aby na pewno wszystko robią zgodnie z regulaminem, no bo oczywiście czas jest krótki. I czy na przykład korzystanie z integratorów typu Baselinker, Apilo czy Sellassist będzie też zakazane, bo to już wywróciłoby ten biznes do góry nogami. No i tutaj mała uwaga trochę na marginesie. YouTube wprowadził nową opcję. Możecie podbijać nasze nowe filmy i przyznawać im punkty. Jeśli oglądacie mnie teraz na smartfonie, to przesuńcie palcem przycisk interakcji i poszukajcie przycisku podbij. Dzięki temu wesprzecie nasz kanał, bo algorytm zacznie mocniej promować ten materiał. Także zachęcam do wspierania nas i podbijania filmów, a wracając do materiału, jakie były reakcje sprzedawców. Na grupach sprzedawców zawrzało. Jedni komentują, że ten regulamin w zasadzie był od zawsze, tylko teraz Allegro postanowiło zacząć go egzekwować, strasząc karą na pięćdziesiąt klocków. To jest prawda, jednak głównie w dyskusji odbywa się wokół pytania, czy Allegro zakaże korzystania z integratorów. No właśnie, będzie można ich używać, czy nie? Dokładnie ten wątek poruszyliśmy w dwudziestym siódmym numerze naszego newslettera, który warto subskrybować. Dodam na marginesie, bo co tydzień wysyłamy sprzedawcom wartościowe treści, na przykład nowości z Allegro wraz z ich omówieniem, ciekawe case studies z naszego portfolio, a także poradniki. Więc jeśli jeszcze nie dołączyliście, to link znajdziecie w opisie. A wracając do tego dwudziestego siódmego wydania, to tam nasz specjalista wyjaśnił, czy korzystanie z Baselinkera i innych integratorów będzie zabronione. Napisaliśmy, że kary nie obejmą zwykłego korzystania z integratorów, lecz sytuację, gdy sprzedawca udostępni klucz A P I konkurencyjnej platformie, na przykład Empik czy Early, co pozwala kopiować oferty jeden do jednego wraz z cenami, zdjęciami, opisami czy statystykami. Allegro chce ukrócić takie praktyki, po pierwsze właśnie w ramach utrudnienia życia konkurencji, a po drugie, bo klucz A P I działa jak dostęp do całego konta i umożliwia konkurencji na przykład automatyczne zaniżanie cen względem Allegro. No to jak zauważyliście, trochę to ma sens z perspektywy Allegro, no bo inne platformy no to trochę tak no, nieuczciwie pogrywają, jeżeli takie y, rzeczy wykorzystują, a trzeba być naiwnym, żeby sądzić, że nie wykorzystują. Allegro samo zdementowało, że zakazuje korzystania z integratorów. Tylko że w międzyczasie nadszedł ten dwudziestego trzeciego września i na grupach dyskusyjnych zrzeszających sprzedawców pojawiło się trochę postów ze screenami, na których Allegro wysłał im ostrzeżenie. Jeden z naszych klientów otrzymał takie ostrzeżenie, które teraz widzicie na ekranie. I w jego przypadku wystarczyło tylko usunąć wszystkie klucze A P I Allegro. Jednakże pojawiają się też screeny, gdzie konsultanci Allegro niejako przeczą temu, co sama ich firma dementowała i ostrzega, że nie można korzystać z dodatkowych programów poza serwisem Allegro. Jeśli ten screen jest autentyczny, to konsultantka prawdopodobnie wprowadziła tego sprzedawcę w błąd, bo to jest zupełnie sprzeczne z tym, co Allegro samo pisało. Osoby od Allegro wciąż dementują i tutaj Taki przykład ich odpowiedzi. Samo Allegro zebrało zresztą większość najczęściej pojawiających się na forach pytań i przygotowało Q and A, które wrzuciło na swoje oficjalne forum dyskusyjne. Tam ponownie potwierdziło, że integratory typu Baselinker, Apilo, Sellassist i tak, i tak dalej są bezpieczne, ale pod warunkiem, że działają na swoim własnym kluczu A P I, a sprzedawca jedynie autoryzuje dostęp do swojego konta za pomocą autentykatora jakiegoś. Więc w końcu odpowiemy sobie na pytania. Co z integratorami typu Baselinker, Apilo, Sellassist? To można z nich korzystać bez groźby kary, czy nie? Generalnie, na chwilę obecną, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent tak. To znaczy, nie wolno tylko udostępniać swojego osobistego klucza A P I Allegro integratorowi. Natomiast jeśli jako sprzedawca tworzysz oferty samodzielnie w integratorze i wysyłasz je na różne platformy, wszystko działa jak należy. Problem pojawia się, gdy próbujesz pobrać oferty stworzone wyłącznie na Allegro i przesłać je gdzie indziej za pomocą kluczy REST A P I. No więc, co zrobić, jeśli otrzymałeś takie ostrzeżenie? Prawdopodobnie musisz po prostu pousuwać wszystkie klucze REST A P I Allegro. A co na to integratory? No właśnie integratory publikują swoje oświadczenia, wysyłają też klientom maile z informacjami, że korzystanie z ich programów nie łamie regulaminu per se, ale że też pracują nad rozwiązaniami, które mają zminimalizować, czy wręcz wyeliminować zagrożenie związane z tą karą od Allegro. Podsumowując, jest tu masa wrzawy i niejasności, zwłaszcza w kontekście takich dezinformacyjnych odpowiedzi konsultantów, jak Wam pokazałem. Ale jeżeli tworzysz oferty samodzielnie, wrzucasz je do integratora i stamtąd dystrybuujesz dalej na marketplace, to raczej nie masz się czym martwić. Oczywiście to, co mówię, jest aktualne na teraz, więc lepiej trzymać rękę na pulsie, bo możemy się wszyscy zdziwić. No i oczywiście, jeśli chcesz być na bieżąco z takimi zmianami, zasubskrybuj nasz kanał, koniecznie dołącz do newslettera, no i dzięki temu zawsze będziesz wiedzieć, co się dzieje na Allegro i jak przygotować się na kolejne aktualizacje. A tymczasem bardzo Ci dziękuję za oglądanie tego materiału, zachęcam do łapkowania, subskrybowania, no i napisz w komentarzu, co o tym generalnie sądzisz. Czy Allegro powinno coś takiego wprowadzić, czy to jest dla Ciebie w porządku, czy generalnie to jest kolejna jakby próba uwiązania sprzedawców do tego, by nie przechodzili na inne platformy. A jeżeli mimo wszystko jesteś uparty i chcesz wejść na inne platformy, no to z nami możesz wejść na Amazona, eBaya, Kauflanda, eMaga, Cdiscount, czy po prostu resztę platform w całej Unii Europejskiej. Więc jeżeli jesteś na tyle, na tyle uparty, to napisz do nas, wyślij formularz, a tymczasem e, dziękuję Ci za oglądanie tego materiału i widzimy się w przyszłych filmach.